Wystawa Laboratorium Formy, Dotyk Sztuki właśnie zachęca wszystkich do dotykania, doświadczania, do interaktywnego oglądania poprzez zmysł dotyku twórczości artystycznej, w tym wypadku grafiki artystycznej wykonanej w technikach tradycyjnego druku wypukłego, który właśnie daje możliwość doświadczania rysunku również poprzez właśnie ten zmysł dotyku. Ale chcemy też tutaj pokazać, że bardzo ważny w Krakowie jest detal. Zachęcamy do odkrywania takich detali z okresu Art Deco. W modernistycznych kamienicach pojawiały się przepiękne detale, na przykład na metaloplastyce, fasadach budynków, między innymi charakterystyczne godła, które pojawiają się tutaj w odsłonie na ulicy Urzędniczej i Lea na dzielnicy Krowodrza.
Wystawa jest skierowana do wszystkich tych, którzy interesują się sztuką, architekturą, grafiką, ale w szczególności do osób z niepełnosprawnością wzroku, dlatego że przygotowaliśmy tutaj właśnie wszelkie pomoce dotykowe, dzięki którym mogą oni poznać bliżej detale krakowskich kamienic. W ramach programu towarzyszącego przygotowaliśmy szereg wydarzeń. W kolejną sobotę, 9 sierpnia, otworzymy przed Państwem drzwi pracowni graficznej, gdzie będzie można wykonać własną grafikę inspirowaną właśnie pracami pani profesor Agnieszki Łakomej. Zapraszamy na wystawę również dzieci i dla nich także przygotowaliśmy specjalny program. Pod koniec sierpnia będą odbywały się multisensoryczne warsztaty rodzinne, a także odbędzie się spacer, gdzie wybierzemy się śladami wszystkich grafik, które można zobaczyć u nas tutaj na wystawie. My będziemy je podziwiać na żywo, rozwiązywać łamigłówki, quizy i dobrze się bawić.